Elo wszystkim, tutaj Ksienyszc Official w kolejnej paście na moim kanale. Dzisiaj napisałem dla was pastę na życzenie mojego widza Kalmara. Serdecznie poz- e, serdeczne pozdrowienia ode mnie. Możecie wysyłać swoje historie na maila historie życia wzięte zero czternaście małpa gmail kropka com i do dołączenia na mój serwer Discord, link będzie w opisie. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz suba na moim kanale, a ja nie przedłużam i zapraszam do wysłuchania pasty. W tym filmie niestety, ale jest dość głośny szum, bo zapomniałem wyłączyć dodatkowego chłodzenia, a po usuwaniu szumów dziwnie brzmie. Za szumy przepraszam i zapraszam do wysłuchania pasty. Bądź mną. Anon level czternaście. Klasowy przegryw. Okoliczna patologia wykorzystuje cię jako zabawkę do bicia i rzucania w ciebie wszystkim, co trafi do ich rąk. Warto wspomnieć, że przywódcą tego ganku jest jakiś jebany hipiskus, który przewyższa swoją wagą kilkukrotnie niż Magda Gejzer po objedzeniu wszystkich obiadów naraz ze wszystkich restauracji, w których rzucała na lewo i prawo naczyniami. Nazywamy go z ziomkami, tak mam kolegów, Gruby. Nazwa się wzięła z tego, że kiedyś wszyscy razem na***liśmy nałogowo w Team Fortress dwa. Wracając, Gruby był taki gruby, wiem, że to brzmi jak masło maślane, ale kurwy nie hejtować, że jak stawiał krok, to cała szkoła się trzęsła. Czasami myślę sobie, jakby to było, gdyby jego tłuszcz wykorzystano do rakiety jako paliwo. Nawet raz mi się przyśniło, że go wrzucili do zbiornika i dzięki temu przyspieszyli kolonizację Marsa, ale to tylko jest moja indywidualna opinia. Raz nawet nauczyciele rozmawiali z jego matką, uwierzcie mi, rozpoznałem, o tym, że powinna zapisać tego hipiskusa do jakiejś siłowni czy innego klubu fit- fitnessu, bo jego tłuszcz stanowi zagrożenie dla okolicznej młodzieży i natury. Inni uczniowie nie próbują mu się postawić, bo doskonale wiedzą, że jak to zrobią, gruby ich dosłownie spłaszczy. Raz jeden koleś z mojej klasy mu się postawił, bo gruby mu coś powiedział, a on się z tym nie zgodził. Gruby następnie się na niego położył. Przy bliskim spotkaniu grubego z podłogą, ta nagle zadrżała. Nie zdziwiłbym się, gdyby nawet w Śląsku to poczuli. Coś tam czytałem po tym wydarzeniu o jakichś wstrząsach, ale to nie jest istotne. Przez jeszcze minutę było słychać jakieś krzyki dochodzące z tego spasłego ciała. Czułem, jakby ten typ był wchłaniany przez grubego, ale nie przez usta, tylko od razu przez brzuch do żołądka. Po tym jak przestałem słyszeć jakiekolwiek krzyki, nagle pomoc pojawiła się na miejscu zdarzenia. Chyba szkoła stwierdziła, że jednak pogotowie już na miejscu się przyda i najwyraźniej mieli rację. Wracając, było czterech ratowników z siłą co najmniej plus pięćdziesiąt punktów, a i tak ledwo udało mi się odturlać hipiskusa na bok. Swoją drogą, do dzisiaj nie wiem, co się stało z tym chłopakiem. Podobno miał wszystko zmiażdżone, ale chyba go odratowali, nie wiem, jakimś cudem. Dobra, nieważne. Po tym zdarzeniu, jako czternastoletni gówniak, nieodcięty jeszcze w pełni od pępowiny matki, zacząłem się interesować bronią palną. Ale że osiemnastka isn't here, to mogłem sobie co najwyżej pozwolić na broń na kulki. No ale dobre i to. Po kilku miesiącach ciężkich ćwiczeń, takich jak pompki i deska, z typowego suchokratesa awansowałem na chłopaka z normalnym umieśnieniem. Kurde, nawet nie wiedziałem, że znam takie słowa. Ale dobra. Umówiłem się z Grubym i jego patusiarnią na ustawkę w szkole po lekcjach na kolejny dzień. Wszyscy mi gratulowali odwagi, a niektórzy zachowywali się, jakbym wygrał jakiś maraton albo co innego.
Do dzisiaj nie wiem, czy śmiali się ze mnie, jaki to głupi nie jestem, albo czy płakali z tęsknoty. Zakładam, że to pierwsze. Smutne jest życie przegrywa. Następnego dnia przemyciłem do szkoły swoją broń A S G i moją ukochaną wojskową sześciokątną latarkę, którą dostałem od dziadka. Pierwszy raz chyba w życiu czekałem na ustawkę, będąc szczęśliwy niż raczej smutnym, że znowu oberwę. Po siedmiu długich godzinach lekcyjnych w końcu nadszedł ten czas. Legendarny pojedynek Tytana i przegrywa, w którym los zadecyduje, czy wygra zło lub dobro. W gangu Grubego było siedmiu patusów, każdy o aparycji Sokratesa, więc nie dawali jakiegoś większego problemu. Z mojego plecaka szybko wyciągnąłem mój A K czterdzieści siedem i cztery magazynki pełne kulek. I zacząłem ostrzeliwać wszystkich z full auto, celując w głowę. Te treningi przydały się, bo trafiłem w oczy oponentów z dokładnością osiemdziesiąt procent. Po rozstrzeleniu całej już ślepej bandy patusów przyszła pora na Grubego. Na początku chciałem to zrobić trochę dłużej, bo chłop po szkole ledwo co chodził, a o uciekaniu nawet nie wspominając. Ale ten typ stał i się na mnie gapił ze swoim głupim uśmieszkiem. Pierwsze, o czym wtedy pomyślałem, to filmik Morszu Batits R T X On, ale się opanowałem przed śmiechem. Zacząłem strzelać w jego wydęty brzuch na dwa kilometry. Ale kulki tylko się od niego odbijały. Dobra, to skoro w brzuch nie idzie, to w oczy zadziała. Ale ten chuj zamknął oczy, skubany mnie przewidział, a jego powieki były na tyle tłuste, że kulki nawet nie trafiały, tylko przy zetknięciu z ciałem od razu się ześlizgiwały. Jak to tylko zauważyłem, to stwierdziłem, że to nie ma sensu i rzuciłem broń na bok. Chwyciłem za moją zajebistą latarkę i zacząłem szarżować na grubego. On totalnie się tego nie spodziewał, ale szybko ogarnął sytuację i rzucił się na podłogę. Bodajże słyszałem jakieś rozerwanie przy upadku, ale pomyślałem, że to podłoga się rozerwała lekko pod jego ciężarem. Podłoga się zatrzęsła, a ja niemrawie upadłem. Hipisus nie wstawał, co wydawało mi się dziwne, bo opanował technikę szybkiego wstawania z podłogi niemalże idealnie. Wykorzystałem sytuację i rzuciłem się na niego. Wydawał się jakby bardziej miękki niż na początku myślałem. Zacząłem go bić moją latarką, odpowiednio przy tym go oślepiając. Nagle zauważyłem coś dziwnego. Jakaś duża, żółta kałuża się rozlała wokół nas. Szybko odskoczyłem, bo nie wiedziałem, co się stało. Nagle zauważyłem, że gruby jest jakiś mniejszy. Następnie połączyłem kropki w stu procentach używania moich ostatnich dwóch szarych komórek. Zaraz, zaraz. Nagłe pomniejszenie się rozmiarów grubego. Żółta plama dookoła ciała. O k***a. Jak gruby się przewrócił, to nie myślałem, że rozerwał sobie skórę. Jako prawilny anonek szybko zawiadomiłem pomoc. Jak wróciłem do szkoły, nagle wszyscy zaczęli mnie szanować. Okoliczne patusy nie napadały mnie w drodze do szkoły, jak to miało miejsce wcześniej, tylko przede mną uciekali. W szkole nagle wszyscy zaczęli wiwatować i skandować moje imię. Co się stało? W tamtej chwili nie wiedziałem, co się dzieje. Aż jeden z wiwatujących poinformował mnie, że w końcu zakończyłem rządy grubasa w szkole i wszyscy są mi wdzięczni. Od tamtego momentu zacząłem się kumplować z każdą osobą w szkole. Zaczęli mnie również wykorzystywać jako płatnego wyjaśniacza innych.
Stałem się istnym bogiem i władcą. Od tamtej pory zacząłem kierować szkołą, tylko że nie w sposób brutalny i chaotyczny jak Gruby, tylko spokojny i przyjacielski sposób wobec każdego. Po dwóch miesiącach od tego wydarzenia do szkoły wrócił Gruby, ale nie ten sam hipiskus, który miał ponad dwie tony wagi, tylko taki inny, wysportowany i zadbany. Chciał mi podziękować za tą ustawkę. Dzięki mnie stracił ponad osiemdziesiąt procent swojego tłuszczu. Dzięki mnie stracił ponad osiemdziesiąt procent swojego tłuszczu i mógł zacząć normalnie żyć. Czyli pokonałem mojego największego wroga. Dostałem od niego za to podziękowania oraz jeszcze z nim się zakumplowałem. No profit w chuj. Mam nadzieję, że pasta wam się spodobała. Możecie wysyłać swoje historie na maila historie życia wzięte zero cztery siedem małpa gmail kropka com oraz dołączyć na mój serwer Discord, link w opisie. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz suba na moim kanale, a ja się z wami żegnam. Elo!
Don't bring me down.
Down, down, don't bring me down, bring me down,
Mm-mm.
down, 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 bring me down,
Don't bring me down.
down, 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 bring me down.